Siemanko, z tej strony Sanoczanka Wariatka, a razem ze mną jest...
MP Storm 3.
Witamy Was w grze Slender Hospicjum i zapowiadamy, że w kolejnym odcinku będzie z nami ta osoba towarzysząca, która wspierała nas przy podstawówce.
No, dwa odcinki.
Otóż to. No to co? Gramy w Hospicjum, żeby wreszcie przejść, zebrać te niby 16 kartek, które jest w każdej po dwie.
16 linijek, a 8 kartek. Tak.
Właśnie, 16 linii, 8 kartek. Kurde, komary mi pogryzły.
Ha, uroki lata.
Super! <laughs> Przepraszam, że się drę, ale to tak swędzi. Jezu, drapie się wszędzie, gdzie popadnie. <laughs>
Może ci mam przynieść drapaczkę?
Dobra. <laughs> Przydałoby się. Nie no, bez przesady. No to tak.
A jak tam będziecie tak słyszeć w tle muzyczkę, no to zapomnieliśmy wyłączyć. Z góry przepraszamy. A waszym zadaniem, jakbyście chcieli, to odgadnijcie, z czego ta muzyczka.
Jeśli cokolwiek usłyszę.
No.
Czemu ja nie biegnę? Dobra, biegnę. Slenderku. Mama woła na mleczko. Chodź tu do... Jakie tu ciemno.
Także no naszym celem zebranie jest 8 kartek.
Tak jakby.
No chyba tutaj może będzie.
Jak usłyszycie mlaskania, to przepraszam, ale ja żuję gumę.
Może tu. O. Już pierwsza na starcie.
Slow, painful death.
Powoli, boleśnie. Coś tam death, śmiertelnie. Nie wiem. No tu czasami na oknie bywało, ale chyba tym razem nie ma.
Jezu, ta muzyczka mnie jeszcze gorzej rozwala.
No to daje.
Rytm.
<laughs>
Co? W prawo, w lewo?
Nie wiem. Masz jedno wyjście, jeden wybór, <laughs> znaczy się.
No, swój wybór.
Chyba że masz kluczyk do tamtych drzwi.
Cicho. A ja tu nic nie widzę. Nie mógłbyś tego ekranu bardziej rozjaśnić?
To się przysuń. O, kartka tu będzie na stówę.
O matko. A jak tu mnie Slendy złapie, to...
Będzie chciała autograf. Czyli tutaj znaczy, że jest.
O kurde.
To są dopiero dwie kartki, więc wiesz.
Dopiero. Ale ja nie mogę biegać!
Bo musisz przerwę robić.
No ale ja w ogóle shifta nie trzymam, tak jak to. Patrz, jak wolno biegnie. Rura. Halo?
Pan Halu.
Halo?
Szkoda, że tych kartek się przez drzwi nie da zobaczyć.
Chciałbyś. Ej, ja mam stracha. Ty wiesz?
Nie wiem. O, zapomniałeś.
Oh my god. Boję się.
Co, boisz się strachu na wróble?
Tak.
To jest strach na wróble. Jakieś duże ma ręce, długie nogi. Aria. Strach na wróble się przestraszył. Tylko nie wiem, gdzie trzeba wrócić. Tam czy...
Boję się. MP Storm, zagraj za mnie chociaż kawałek.
Nie, dobrze ci idzie.
Dobra.
Nie daj się. On chce cię zwieść na manowce.
Śmieszne!
On się cię boi.
Oh my...
A to wszystko jest jeden wielki sen.
O.
Tutaj była kartka.
Nie mogę.
To nie patrz jednym okiem. O, tu gdzieś tam będzie.
Co to było?
Coś spadło, z góry przepraszamy.
Sanocia mlaska. Fajnie. Zawsze jak się odwracam, to kartki nie ma. I on tu będzie.
To się wróć. Nie ma. Jak to możliwe?
Nie wiem, ale on mi tu może czasami wyskoczyć. Jest mi gorąco. Coś mnie popchało! Coś mnie popchało! Mamo!
<laughs> Biegnij.
No za co robię? Jak ta rura nie chce biegać.
O ja cię kręcę.
Dobra. Ile mamy linijek? 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4 kartki. Połowa, no nie wiem, w sumie...
Ta gdzie połowa?
No połowa.
A no, tak.
Nie umiesz liczyć?
Nie, bo 8, 8, 16.
No. Boisz się stracha na wróble.
A! Should I travel through the woods? Should I not? Po chińskie pi.
Gdzie to zapisać? Jesteś gorsza niż ptaki.
<laughs> Jak jesteś taki mądry, to proszę bardzo, teraz ty zagraj. To zobaczymy.
Przecież zapowiadaliśmy, że na następny odcinek przyjdzie gość.
Ale w tym odcinku możesz jeszcze zagrać.
Ja?
Tak! Za karę, żeś nazwał mnie, że jestem gorsza niż ptak, to będziesz grał.
Ależ... Nie.
Nie obchodzi mnie to.
A tam ciul z tym.
No, a jak zbierzesz mniej niż ja, to nazwę cię, że jesteś gorszy niż osioł.
A nie. Nie mów tak, proszę.
No dobrze, przepraszam cię, MP Story mnie 3.
Dziękuję.
Ojeju, jeszcze ci buziaka na przeprosiny dać. Ja jestem grzeczny anioł. Został pogryziona przez komary. Ta, ta, ta. Nie daj się ugryźć komarom. <laughs> Slenderek to down. Wygląda jak clown. Ma 3, 4 zęby. Jedzie mu z gęby.
Sanoczanka pogryziona przez komary.
No.
Gdzie to się bywało? Na działce? Czy nad morzem?
Nie. W pokoju. O, tak jest, jak się na noc nie zamyka okna. Slenderek. Slenderek wiaderek. Slenderek ma 100 wiaderek. Wiaderek, co mi to przypomina? Nazwisko mojego byłego. Slenderku, mama woła na mleczko, chodź tu do mnie. Kici, kici.
Patrz.
Co? O, nie mogę.
Był. Śnieżyło mi.
A fajnie.
Ej, ja biec nie mogę.
No wow.
Ej, coś mnie popchało.
Se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
Jezus Maria! Znikaj.
Paguś? Jezu, kurde, drzesz się gorzej niż moja babcia. A ja zawału dostałam.
O. Moi widzowie, Sanoczanka poszła do kibla. <laughs> Gram sam.
Hejo, już jestem. Slendy?
No. Patrz, jak śnieży. No to co, widzowie, żegnamy was.
I w następnym odcinku widzimy się z osobą, która nas będzie wspierała, tak jak w podstawówce.
No to pa pa.
Ciao!